Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Ustal, które z podanych tlenków będą reagowały z kwasami. Uzasadnij swój wybór, pisząc odpowiednie równania reakcji chemicznych. Dobra, najpierw zaczniemy to sobie pisać, a dopiero potem Wam wytłumaczę na dwóch przykładach. I lecimy. Mamy K2O i ma nam to reagować z kwasem, więc lecimy z kwasem po najniższej linii oporu. Zawsze. Nie mordujemy się, jak mamy sobie wybrać sami kwas. I patrzymy, co my tu mamy. Sól składa się z metalu i reszty kwasowej. K ma wartościowość 1, bo znajduje się w pierwszej grupie na układzie okresowym pierwiastków chemicznych, a Cl ma taką wartościowość, ile mamy wodorów w kwasie, z którego pochodzi. No to patrzymy tu, mamy 1, po jedyneczce nic nie zapisujemy. Nie podkreśliliśmy H i O, czyli będzie plus H2O. I teraz współczynniki stechiometryczne. Tu mamy dwójeczkę, tu damy tutaj dwójkę. Zwiększyliśmy liczbę wodorów, zwiększyliśmy tym samym liczbę chlorów, czyli tutaj też musimy dać dwójkę. Zwiększyliśmy liczbę chlorów, ale tym samym zwiększyliśmy liczbę potasów, których też tu mamy już dwa, więc wszystko się zgadza. Więc to jest, piszemy plusik, udało się. Teraz to SO2 dodać HCl. Ok. No i teraz tak. Sól jest zbudowana z metalu i reszty kwasowej. No to nie mamy jak podkreślić metalu, bo mamy niemetal, niemetal i niemetal. Nie siadło, ponieważ to jest tlenek niemetalu. A sól składa się z metalu, więc potrzebujemy mieć tlenek metalu. Inaczej też nazywany tlenkiem kwasowym. A my potrzebujemy resztę kwasową, więc ani to nie siadło, ani to nie siadło. Ok? CaO. Mamy metal, elegancko. Mamy resztę kwasową. Wapń znajduje się w drugiej grupie na układzie okresowym pierwiastków chemicznych, czyli ma stałą wartościowość 2. Chlor natomiast ma taką wartościowość, bo jest to reszta kwasowa. Ile mamy wodoru w tym kwasie? 1. Czyli tej jedynki tu nie zapisujemy, a dwójka ląduje nam po skosie do chloru. Niepodkreślone zostaje H2O. Ok. No i teraz patrzymy. Z tej strony mamy dwa chlory i dwa wodory. Czyli tutaj dajemy dwójeczkę i już nam się wszystko zgadza.
CO2 to jest niemetal i to jest niemetal. Czyli jak dodamy kwas niemetal, niemetal, no to nam się to nie uda, więc dodajemy plusa, tutaj to nie. N2O5 to również jest tlenek niemetalu, bo N jest niemetalem, tlen jest metalem. A to właśnie z tego tlenku musimy mieć metal, który podkreślimy, tak? Więc to nam się nie uda. CO, nie metal, nie metal, nie uda się. Mg to metal, czyli to jest tlenek metalu i o to nam chodzi. Chlor znajduje się w drugiej grupie na układzie okresowym pierwiastków, dlatego tu mamy tą dwójkę. Niepodkreślone zostaje H i O, czyli będzie z tego woda. Mamy dwa wodory, dwa chlory, więc dajemy sobie tutaj dwójeczkę. Zatem usta, które z podanych tlenków będą reagowały z kwasami. Będzie to tlenek potasu, tlenek wapnia oraz tlenek magnezu. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.